Parabole tańczą, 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 parabole. Parabole tańczą, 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 parabole.
Mityczna lub historyczna postać, która przepowiadała.
To szamość.
Mogę powiedzieć.
No lepiej to niż nic.
To może Gandalf.
Gandalf.
Tak.
Może. A jak nie, to panowie siatkarze. Jednak nie. Panowie.
Teraz już kończymy z turystami. Mamy 7 odpowiedzi i zajmujemy się zupełnie czym innym. Czym, bo zaraz się to okaże. Więcej niż jedno zwierzę to... Jacek.
Kanapka.
No nie. To jest pyszne, zdrowe sok. Tak. Tak jest. O to chodziło. No nie jest takie łatwe. Pyszne, zdrowe i jest malinowe.
Mydelniczka?
Mydelniczka, no chodziło.
Pyszne, zdrowe i jest malinowe.
Ale ktoś może by mydełko czasami sobie zjadł.
Przeceny w Media Expert, najniższych cen poczujesz dreszcz. Więc chodź do Media Expert i wybierz tam, co tylko chcesz.
Black Media Expert.
Dzik. Tańszy papier toaletowy już za 1 zł. Kibel toaletowy za 70 zł. I kontener na śmieci domowy już za 10 tysięcy złotych. Black Dzik w Media Expert.
Media Expert! Włączamy niskie ceny!
A jak robi krowa?
A mu.
O, brawo. O, tak robi krowa z tak zwanym przedęciem. Umiesz krowę zrobić?
Umiem.
No dawaj, jedziesz?
Mu.
Nie.
Ale groźna krowa.
Nie no. Profesor zrobi krowę, uwaga.
Jo, to taki byczek bardziej.
Prawdziwy osioł robi tak.
No ale jakbyście tak zobaczyli takiego, no to znaczy, że o niego chodziło.
Kiedyś też nauczyłem od papugi mówić i też tak trochę mówię. Co jest ważniejsze w życiu niż pieniądze?
No szczęście.
To one tak mówią, prawda? Trochę. Tak jak ja. Prawda? Tak, tak podobnie.
No, powiedzmy.
Tak trochę skrzeczą.
<laughs> Trochę skrzeczą, trochę ten głos oczywiście nie jest zbliżony do ludzkiego.
No to sprawdźmy. Co tam na tablicy mamy? Mamy szczęście. Zawód, w którym często używa się pseudonimów.
Królowa.
Kończymy z kobietami, rozpoczynamy inny temat. Daj przykład owada w paski. Zenon.
Biedronka.
<laughs> Biedroneczki są w kropeczki.
Gwiazdka.
Owad w paski. Żuk.
I jeszcze szukamy egzotycznych zwierząt, jakie można spotkać w Polsce.
Pies.
No wiesz co? Pies.
Co można zrobić z kotem? Artur.
Powiesić kota.
Ojej! To ja nie wiem,